Polską z dykty i tektury nazwał ośmioletnie rządy Platformy na spotkaniu z chełmskimi dziennikarzami Andrzej Duda.
Platforma chce określać jako państwo nowoczesne, to właśnie pokazuje, jakie państwo ona buduje przez ostatnie osiem lat. Państwo dziadostwa, po prostu prowizorki. Ja nazywam to wprost, to jest Polska z dykty po prostu. Jak trzeba, to się tą dyktę przymalowuje, żeby ładnie wyglądało. Wiele rzeczy jest robionych dla picu.
Duda za priorytet swojej prezydentury uznaje odbudowę polskiej gospodarki. Stanowczo sprzeciwia się także tak zwanej ustawie dekarbonizacyjnej.
Ja jestem legalistą, patrzę na konstytucję. Konstytucja mówi, że ma być realizowana zasada zrównoważonego rozwoju. Według mnie nie jest realizowana. Gdyby zasada zrównoważonego rozwoju była realizowana, dawno już ten region Polski, który wiadomo, że jest słabiej rozwinięty pod względem infrastrukturalnym niż wiele innych regionów w naszym kraju, dawno już otrzymałby pieniądze po to, żeby no właśnie wyrównać ten rozwój. Bo tutaj po pierwsze są te zasoby naturalne, o których mówiłem, jest tutaj węgiel i polskie państwo powinno się dzisiaj przygotowywać do tego, żeby rozpocząć tutaj ekspansję przemysłową, ale tutaj są także piękne tereny turystyczne.
Na placu Łuczkowskiego, mimo kiepskiej pogody, na kandydata czekali już zwolennicy jego kandydatury.
Czy to jest realizacja społecznego mandatu, mandatu danego przez naród? Że się nie słucha społeczeństwa, że się lekceważy obietnice wyborcze? Że się dopuszcza do tego, że świeżo wybrana władza w ordynarny sposób te obietnice łamie?